Do roboty!
Sławomir, ten film powstaje specjalnie dla ciebie. Zagrałem sobie przed chwilą i tak jakoś przez przypadek sobie wjechałem i zacząłem strzelać do nich. Sam zobaczysz.
W dziesiątkę.
W każdym razie zastanawia mnie to,
Cel namierzony. Nie widzę celu. Pojazd przeciwnika zniszczony.
dlaczego ty też tego nie możesz zrobić.
Mam go na celowniku. Nie widzę celu. To musiał poczuć. Dostaliśmy w zbiornik.
Jak widzisz na za- załączonych obrazkach,
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
umiejętności są niepotrzebne. Wystarczy dusić wsad
Pojazd przeciwnika zniszczony.
i lewy guzik od myszki, tam się strzela. Przyznam się tutaj bez bicia, że partyjka rozgrywana jest e, przy szklaneczce whisky i podobnie jak ty, nie patrzyłem na mapę. Wiem, wiem, mapa jest mała, to może i nie trzeba, ale to tak w gwoli ścisłości.
To musiał poczuć.
A tak poza tym, to typek jest zajebisty, nie? Po tym buffie. On zawsze był fajny, nigdy nie był rewelacyjny, ale po tym buffiku trzeba przyznać, że naprawdę jest spoko. Bęk, kurwa, w podłogę.
Dorwaliśmy go.
No patrz tego, patrz, patrz, patrz gościa, no kurwa, juhu!
Pojazd przeciwnika zniszczony.
<laughs> Ja pierdolę. Aleluja. Jeszcze na topce, nie? Kurwa, w ogóle jakieś dziwne dzisiaj bitwy miałem, kurwa, nie? Często w chuj byłem na topce, kurwa. I chuj, nie?
To musiał poczuć.
A, korzystając z okazji, chciałbym pozdrowić Solczara,
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Magistra, kurwa, cebuli, kurwa. <laughs> Obrał już, kurwa, wszystko, całą cebulę, wszystką, ja pierdolę. Całą cebulę obrał w lochach <clears throat> i kupił za półtora bańki wypożyczenie T trzydzieści cztery trzy na siedem dni. Solczar, chciałbym ci bardzo pogratulować z tego powodu, bo ja wypożyczyłem to coś, tego T D K z wodogłowiem, też za półtora bańki. I teraz ktoś by się tutaj śmiał, nie? Ale G S A F prawie go kupił. Gdybyś ty, kurwa, nie napisał na czacie, kurwa, klanowym, żeby go, że to zrobiłeś, to on by go kupił, kurwa.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Także no myślę, że więcej ludzi jest takich, którzy to zrobili. Łączę z wami się w bólu, nie?
To musiał poczuć.
No, tam czasami sobie przerzucam na golda, bo wiecie jak to jest, nie? sto osiemdziesiąt peny to kurwa nie jest taka oczywista penetracja na takiego kurwa skurwysyna w K W trzy. Ale kurwa, ja tu nic nie robię, nie? Po prostu jeżdżę i strzelam i chuj, nie? Sławek, czy ty to widzisz? Ten film powstaje dla ciebie, żebyś robił to samo. Tu nic więcej nie trzeba robić. No dobra, teraz patrzyłem na mapę, nie? I ogólnie, jeszcze z tym patrzeniem na mapę to jest tak, że zawsze jedziesz tam, gdzie jest najwięcej kurwa czerwonych kropek na mapie, bo tam możesz ich wtedy pozabijać, nie? Pamiętaj.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Oj, patrzcie, widzicie kurwa? Ding kurwa, nie? Ale tu gdzieś taki gościu Hellcatem jeździ, bardzo mi się podobało, jak on grał, nie? W sensie, był tym Hellcatem wszędzie. Ja robię to samo, nie? Ogólnie w Hellcacie. No to ta pestka nie była dla niego, dobra, ale wszyscy roz, rozumiecie, o co chodzi. Nie? To było dla niego, nie?
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Sławomirze, ta krótka bitwa instruktażowa powstała specjalnie z myślą o tobie. Masz tylko gusić, dusić ten guzik. Solczar mówi, że nawet nie trzeba mieć mózgu, nie? Wystarczy dusić ten pierdolony guzik. Na mapę też nie trzeba patrzeć. Pozdro sześćset.